Cześć, dziś pokażę Ci, jakie możliwości daje wykorzystanie sztucznej inteligencji w Canvie. A więc klikamy Canva AI i tutaj mamy cztery opcje. Możemy stworzyć projekt, obraz, tekst, na przykład do mediów społecznościowych, ale też możemy wygenerować kod, na przykład możemy stworzyć stronę internetową. A więc zacznijmy od stwórz projekt i tutaj pokazały nam się kolejne opcje. Możemy stworzyć projekt do social media, możemy stworzyć prezentację biznesową, marketing, kartki zaproszenia, czy też elementy do druku i logo. A więc zacznijmy sobie od mediów społecznościowych. Teraz wybierzmy format. Może być to post na Facebooka, na Instagrama, ale ja wybiorę sobie miniaturę na YouTube. I teraz wpiszmy jakiś prompt. Możemy go wpisać ręcznie lub jeżeli masz podłączony mikrofon, wtedy możesz kliknąć czat głosowy i powiedzieć, co chciałbyś, by zostało umieszczone na grafice. Stwórz miniaturę w stylu premium, która będzie przykuwać uwagę. W nagłówku niech będzie tekst 10 pomysłów na biznes. Zatrzymujemy nagrywanie. Klikając ten plusik możemy dodać jakieś zdjęcie. Klikamy prześlij pliki. Niech to będzie to zdjęcie. Klikamy otwórz. Zaznaczamy to zdjęcie i klikamy użyj obrazu. Oczywiście im bardziej szczegółowy ten prompt, tym lepiej, ale na ten moment zostawmy tak jak jest i klikamy prześlij. Już mamy gotowe kilka projektów. Sprawdźmy, co tutaj jeszcze mamy. Wygląda to ok, ale nie są to projekty najwyższych lotów. Tutaj możemy doprecyzować nasz prompt lub skorzystać z gotowych podpowiedzi, które tutaj mamy. Na przykład kliknijmy sobie, żeby wygenerował jeszcze raz w kolorach nowoczesnych. Wygląda to słabo, ale dajmy mu jeszcze szansę. Kliknijmy więcej propozycji miniatur. I na ten moment ta miniatura z tych wszystkich wygląda najlepiej. Oczywiście wymaga dopracowania. Możemy to zrobić klikając w tym miejscu. I tutaj najlepiej użyć edytora Canva. I teraz możemy przystąpić do edycji tej miniatury. Stwórzmy sobie jeszcze prezentację, a więc znowu klikamy Stwórz projekt, prezentacja. Stwórz prezentację w stylu nowoczesnym, minimalistycznym, w kolorach granat, złoto dla firmy konsultingowej. Tematem niech będzie jak zwiększyć sprzedaż online. I klikamy prześlij. I już mamy gotowe projekty. Ten projekt zawiera 8 slajdów.
Ten ma już 10. Z tych czterech najbardziej podoba mi się ten projekt, a więc klikam. I podobnie tak jak w poprzednim projekcie, mogę go użyć w edytorze Canva. W podobny sposób możemy stworzyć obraz, stworzyć tekst na bloga lub do mediów społecznościowych oraz wygenerować kod. Możemy na przykład stworzyć stronę internetową, a więc klikamy. Klikam czat głosowy. Stwórz atrakcyjną stronę internetową do branży nieruchomości. Strona ma być nowoczesna, interaktywna, z animacjami i profesjonalna. Dopiszmy sobie tutaj jeszcze kolory marki. A więc wkleiłem kolory marki, których używam i klikam prześlij. I po dłuższej chwili powinna pojawić się gotowa strona internetowa. Oczywiście wymaga tutaj jeszcze dodatkowych edycji. Na pewno warto by było tutaj dodać zdjęcia. No tutaj ten tekst warto by było zrobić w tym kolorze. Oczywiście poprawki można zaproponować sztucznej inteligencji lub możesz to poprawić już samodzielnie, klikając w tym miejscu pokaż kod i po prostu wkleić ten kod do odpowiedniego programu i zająć się jego edycją. Natomiast jeżeli chcesz już opublikować ten projekt, wtedy klikamy użyj w projekcie, strona internetowa. Sprawdźmy, jak ona wygląda na podglądzie i na telefonach mobilnych. Jeżeli chcesz ją opublikować, wtedy klikamy publikuj stronę. Jeżeli masz Canva Pro, możesz ustawić odpowiednią domenę. Przechodząc do ustawień, możemy włączyć widoczność tej witryny w wyszukiwarkach, zabezpieczyć ją hasłem, dodać menu nawigacyjne, dostosować rozmiar strony do urządzeń mobilnych i ustawić podgląd linku w mediach społecznościowych. Ale zostawmy tak, jak jest. Przejdźmy do publikowania. Klikam opublikuj. Strona została opublikowana. Klikam wyświetl witrynę. Już mamy działającą stronę w sieci. Na ten moment, jeżeli chodzi o Canva AI, najbardziej przydatną funkcją jest tworzenie prezentacji. Natomiast jeżeli chodzi o tworzenie projektów, to żeby były one wybitne, to jednak trzeba trochę nad nimi posiedzieć, ale myślę, że w przeciągu najbliższych kilku miesięcy bądź lat tworzenie bardzo ładnych projektów i funkcjonalnych stron internetowych będzie bardzo łatwe i szybkie. Jeżeli film był dla Ciebie przydatny, możesz zostawić lajka. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!